Nowy sezon Ekstraklasy naprawdę może być najlepszym w historii. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na zestawienie kilku wniosków po drugiej kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jagiellonia Białystok i Lech Poznań w heroicznym stylu wygrały swoje spotkania. Legia Warszawa także rozpoczęła swoją kampanię od zwycięstwa, natomiast Raków Częstochowa już w drugiej serii gier zaliczył wpadkę. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, nie znajduję się w swoim studiu, ponieważ aktualnie przebywam na obozie Polish Soccer Skills jako członek kadry trenerskiej. Jestem w Uniejowie, gdzie często trenują piłkarze Żeljko Sopicia i na ich temat także dzisiaj dosyć sporo powiem, ponieważ mam wrażenie, że będzie to taki temat przewodni. Też ta budowa nowego wielkiego Widzewa właściwie zakłada takie momenty wpadki, natomiast niektórzy idealistyczni kibice mogli myśleć, że takich rzeczy nie uświadczymy. Jeśli mówimy o piątkowych spotkaniach, to ja Was bardzo serdecznie zapraszam na podsumowanie tamtych gier. Ono się pojawiło w sobotę o poranku, tam mówiłem o Krakowie, także wczoraj pojawił się osobny film na temat drużyny Luki Elsnera, także temat bardzo szczegółowo, mam wrażenie, omówiłem jak na ten format, który tutaj dla Was przygotowuję. Natomiast w sobotę także były bardzo ciekawe spotkania, więc na sam początek Piast Gliwice, który mi niesamowicie zaimponował właściwie przez całą pierwszą połowę, także nowi piłkarze, no ale na czele tego wszystkiego stoi nowy trener, a więc Max Mölder, który można powiedzieć, że tutaj taktycznie zjadł Michala Gasparika. Można powiedzieć, że Piast tutaj wyglądał momentami wręcz za dobrze, wręcz zaskakująco, zresztą podobnie jak w takich niektórych tylko spotkaniach za kadencji Aco Vukovicia, bo w dłuższym przekroju tak istotnie nie było, przez co można powiedzieć, że w tym momencie jest jak jest, a Piast z taką grą na kolejne spotkanie może patrzeć z wielkim optymizmem. Natomiast jeśli chodzi o Górnik Zabrze, to na razie po dwóch spotkaniach to jest komplet punktów. Można powiedzieć, że taki troszkę wynik ponad stan tutaj w Gliwicach, no bo tych sytuacji wiele istotnie nie było. W pierwszej połowie był dosyć spory problem, natomiast jeśli chodzi o zmienników w drużynie Górnika Zabrze, to tutaj bardzo wiele zagrało. Przede wszystkim mam na myśli Roberto Massimo, taki transfer troszkę pominięty, a w mojej opinii niesłusznie, 24-letni Niemiec, który na poziomie drugiej Bundesligi wykręcał całkiem niezłe liczby. Natomiast jeśli chodzi o zawodników, którzy zawiedli, no to Theodoros Tsirigotis w meczu z Lechią było bardzo dobrze, natomiast on robił to, co miał wówczas wykonywać. Poza tym tylko 8 podań, a głównie tutaj mówię o strzałach, taki raczej napastnik niespotykany w dzisiejszym futbolu, taki finish, może tutaj do Inzaghiego to troszkę zbyt duże porównanie, natomiast jeśli chodzi o to spotkanie z Piastem, to było bardzo blado, ale ze względu na to, jak grała drużyna Maxa Möldera, więc tutaj nowy trener jak najbardziej pozytywnie przywitał się z PKO Bank Polski Ekstraklasą. Na kolejne spotkania to są jak najbardziej pozytywne rokowania. Tutaj Piast może dobrze, że Legia Warszawa odwołała ten mecz pierwszej kolejki, właściwie to go przełożyła, bo wówczas musiałaby się z tą maszyną już na start sam zmierzyć, a wiem, jak Legia Warszawa sobie tutaj z Koroną poradziła, to też nie było spotkanie łatwe, ale mam wrażenie, że w tej nowej PKO Bank Polskiej Ekstraklasie meczów łatwych nie ma, także może już odchodząc od tego, co działo się w Gliwicach, też takie bardzo, można powiedzieć, że przykre tutaj starcie Po spotkaniu, a więc można powiedzieć, że jeden z pracowników Górnika Zabrze je wszczął, następnie odpowiadał na to jeden z członków sztabu Piasta Gliwice, Lukas Podolski się także w to włączył, wyszła z tego dosyć spora afera. Dla mnie to takie bardzo niepotrzebne, też biorąc pod uwagę to, że kibiców Górnika Zabrze na tej rywalizacji nie było po tym, co wyprawiali ostatnio, kiedy to spotkanie derbowe właśnie wówczas przy Okrzei było rozgrywane. To pod koniec zeszłego sezonu można powiedzieć, że taki jeden z najczarniejszych meczów tego okresu, który nam kończył minioną kampanię Ekstraklasy. Przejdźmy jednak do drugiego spotkania, więc Pogoń Szczecin zmierzyła się z Motorem Lublin, wygrana 4-1 podopiecznych Roberta Kolendowicza. Przy pierwszym trafieniu Koszykarza zachował się po prostu skandalicznie, natomiast odpowiadał po raz pierwszy w barwach Pogoni Szczecin Marian Urza. W tym momencie Wam mogę tutaj wstawić, jak intonowała jego nazwisko publiczność przy Twardowskiego. Właściwie można powiedzieć, że cała Polska na ten moment czekała.
Nam się przywitał ze szczecińską publicznością. Kto? Numer drugi. Marian! Marian! Marian!
Natomiast po raz kolejny klasą błysnął Efthymios Koulouris, który tutaj można powiedzieć, że stanął w siatce i pokazał, jak istotnym jest piłkarzem dla Pogoni Szczecin. Można powiedzieć, że tutaj jego wartość dalej rośnie dzięki tym trafieniom. Wydaje się, że on się istotnie z Pogonią może pożegnać. Natomiast jeśli chodzi o inne doniesienia tutaj z wewnątrz klubu, no to można powiedzieć, że w tym minionym tygodniu były one bardzo niepokojące. Może poza tym, że tam Kessler tutaj ogłosił, że jakiś piłkarz pokroju Ronaldo czy to Messiego, akurat mówimy tutaj o tych transferach do Arabii Saudyjskiej czy do MLS, że będzie to tak rewolucyjny transfer dla całej ligi. Ma ten transfer tutaj wpłynąć nie tylko na klub, ale także na miasto. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Też Leo Borges nieco optymizmu w te swoje występy w Launo, bo wiadomo, tutaj można powiedzieć, że absolutna kompromitacja. Przejdźmy teraz do tego, co działo się później, a więc spotkanie Lechii Gdańsk z Lechem Poznań. No bardzo ciekawa rywalizacja, która nam zamykała sobotę. Tomasz Bobczek był absolutnym bohaterem, jeśli chodzi o Gdańszczan, natomiast to, co się działo z Lechem Poznań, to jest jakaś absolutna przemiana. Wiemy, jak tutaj wystąpił w tym spotkaniu Timothy Uma, a więc Niels Frederiksen dał mu wędkę. Już w pierwszej połowie został zmieniony ten nowy zawodnik. Ja czytałem wypowiedź Ichiego Bilka na temat tego zawodnika, więc jednego z najważniejszych działaczy w Slavii Praga, która to oddała Umę na roczne wypożyczenie do Lecha Poznań bez opcji wykupu, także jest to spore zabezpieczenie. Też troszkę nam mówi o tym, jakie zdanie na temat Umy muszą mieć w Pradze. Istotnie tak jest, tutaj wierzą w jego potencjał, natomiast on miał po prostu problemy formalne, dlatego nie mógł do końca trenować, też nie był w pełni zdrowia. No a jeśli chodzi o wejście do Lecha, to było bardzo dobrze w tym pierwszym spotkaniu przeciwko Breidablikowi, bo wiemy, że Lecha także czeka teraz rewanż na bardzo dalekiej, bardzo odległej Islandii. To Uma spisał się bardzo dobrze, nawet zyskał aprobatę publiczności przy bułgarskiej. Natomiast jeśli chodzi o mecz z Lechem, no to tutaj absolutna karykatura, zawiódł na całej linii. Jeśli chodzi o Michała Gurgula, no to to jest taka kolejna, można powiedzieć, dosyć negatywna weryfikacja tego piłkarza i raczej tutaj ciężko, żeby to był istotnie wyjściowy punkt tego składu, który ma walczyć o UEFA Champions League w najbliższym sezonie. Zadebiutował za to Luis Palma czy to João Moutinho, a to są na pewno informacje dla kibiców Lecha bardzo pozytywne. Przede wszystkim jednak zatrudnienie trenera od stałych fragmentów gry przynosi efekty, a więc Lech Poznań po raz kolejny bryluje w tym aspekcie. Jeśli chodzi o poprzedni sezon, to był tylko jeden gol, także można powiedzieć, że absolutny horror. No, a na początku tego są bramki, tutaj można powiedzieć masowo i to nie tylko takie bezpośrednie, ale także takie efekty jak w tym meczu z Breidablikiem przede wszystkim, po których to były rzuty karne, w tym przypadku to akurat Mikael Ishak z jedenastki się pomylił, a więc Szwed zmarnował pierwszy rzut karny w tym sezonie, a już wiele ich wykonywał, także można powiedzieć, że tutaj ta skuteczność i tak jest całkiem niezła. Natomiast tutaj oczywiście pożądamy od Szweda, żeby on wszystko trafiał, cały czas czeka on, można powiedzieć, na konkurenta do linii ataku w Lechu Poznań, natomiast tutaj wielki mental tej drużyny, też Mateusz Skrzypczak był tego elementem, także dla niego na pewno taki być może pierwszy pozytywny, taki bardzo pozytywny moment w tej przygodzie z Lechem Poznań, kiedy to po strzale Filipa Jagiełły piłka do bramki wpadała, wówczas szaleńcza radość ogólnie sztabu Lecha Poznań, bo można powiedzieć, że takie odwracanie wyników to jest właściwie nowość, bo podopieczni Nilsa Frederiksena wcześniej tego nie dokonywali, chociaż w zeszłym sezonie dokonali tego w tym najważniejszym momencie, a więc przeciwko GKS-owi Katowice na wyjeździe, także ten wynik był niekorzystny i tak zdołali doprowadzić do remisu, który w efekcie dał mistrzostwo. No a tutaj można powiedzieć, że początek sezonu bardzo udany, ale Lechia cały czas na koncie ma minus 5 punktów, także można powiedzieć, że tutaj się nie dźwignęli podopieczni Johna Carvera. Ten mecz z Górnikiem bardzo słaby, z Lechem było bardzo dobrze, ale tutaj można powiedzieć, że tylko fragmentami, bo takie różne mecze po prostu oglądaliśmy w zależności od tego, jaki był okres spotkania. Sam początek niedzielnych starć było pewne, że to będzie mocne spotkanie, chociaż w pierwszej połowie tylko trafienie Lamina Diabiego Fadigi tutaj ze strony Rakowa Częstochowa. Poza tym było bardzo długie rozgrywanie, po można powiedzieć takiej koronie piłkarze wymieniali podania, przede wszystkim tercet stoperów, ale także wahadłowi w to byli zaangażowani. Marek Papszun dosyć mocno porotował i przede wszystkim efektem tego była bramka Lamina Diabiego Fadigi, a więc tutaj takim efektem jak najbardziej pozytywnym. Leonardo Rocha kompletnie niewidoczny i Ibrahima Seck także nieco mnie zawiódł, a ja bardzo głęboko wierzyłem w tego piłkarza, akurat jestem jego fanem. Nie rozumiem kompletnie dlaczego, ale jakoś tak sobie go upatrzyłem. Natomiast jeśli chodzi o Fadigę, no to zachowanie po prostu mistrzowskie, jak być może Patryk Wålemark. Nie wiem, kto tutaj taką eksplozywność, taki zaskakujący strzał potrafi oddać w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie, być może też Ali Golizadeh, do niego to można porównać, natomiast Fadiga przecież w meczu w ramach eliminacji Ligi Konferencji UEFA przeciwko MSK Żylinie też na własnym boisku popisał się bardzo podobnym uderzeniem, natomiast drugi róg bramki też taki można powiedzieć zaskakujący dla bramkarza strzał. Natomiast jeśli chodzi o podopiecznych Mariusza Misiury, no tutaj trenera jak najbardziej trzeba pochwalić, z drugiej strony Marka Papszuna, który był dosyć nietypowo jak na siebie ubrany w tym spotkaniu, trzeba zganić, no bo tutaj ewidentnie te jego rotacje nie pomogły. No i Iban Salvador oddaje fenomenalne uderzenie z rzutu wolnego, jeszcze chwilę wcześniej Łukasz Sekulski marnuje rzut karny. Dla mnie jak najbardziej decyzja prawidłowa o 11, natomiast też chciałbym wrócić do tego spotkania Lechii z Lechem Poznań. No dla mnie kompletnie niezrozumiała decyzja. Żółtą kartkę ogląda Kamil Omena, kiedy on jest ewidentnie faulowany. Ja nie wiem, gdzie tutaj arbiter miał szczerze mówiąc wątpliwości. No dla mnie to jak najbardziej klarowna, przejrzysta decyzja o tym, że jedenastka należała się podopiecznym Carvera. Natomiast wracając już do tych wydarzeń z Częstochowy, no to mamy chwilę później to trafienie piękne z rzutu wolnego. Ja się szczerze spodziewałem, że Dani Pacheco będzie tą piłkę bił, natomiast tutaj fantastycznie do tego podchodzi skrzydłowy, często dosyć irytujący, natomiast takiego tutaj fenomenalnego uderzenia to ja się szczerze mówiąc nieco nie spodziewałem. Natomiast w drugiej połowie, no to jest troszkę martwiące pod kątem tego, że Raków Częstochowa już w czwartek będzie grał w ramach eliminacji Ligi Konferencji. Wynik z pierwszego spotkania jest bardzo korzystny, bo to jest 3-0, natomiast jeśli medaliki będą grały w taki sposób, to to się tak skończy, jak tutaj mogło się to skończyć w pierwszej połowie meczu z MSK Żylina, skończyło się w drugiej w meczu z Wisłą. Tutaj Wisła, można powiedzieć, że troszkę to wszystko odwróciła i fenomenalną pracę wykonał Mariusz Misiura. A jak ja widzę Raków, który w 80. bodajże czwartej minucie konstruuje akcję ofensywną, wymieniając masę podań, zero tak naprawdę konkretów i jedyne zagrożenie po stracie przeciwnika, bo takie tutaj mieliśmy w pierwszej połowie tego spotkania. Kompletnie mam wrażenie, że drużyna grająca bez pomysłu i zresztą podobnie w meczu z GKS-em też po błędzie w wyprowadzeniu podopiecznych Rafała Góraka strzelił Raków gola, a dalej jak się bronić, no to Raków jest absolutnym mistrzem w tym, także można powiedzieć, że tutaj nic nowego, jeśli chodzi o podopiecznych Papszuna, natomiast jest to wpadka alarmująca, a Wisła Płock na koncie ma 6 punktów, także tutaj można powiedzieć, że korzystają troszkę z błędów przeciwników, ale jak najbardziej tutaj za tą drugą połowę trzeba trenera Mariusza Misiurę pochwalić. To już tyle powiedziałem, a teraz te dwa największe hity tej kolejki, a więc Jagiellonia Białystok podjęła Widzew Łódź. No i tutaj od samego początku spotkania Ricardo Vizus postanowił mocno pomóc podopiecznym Adriana Siemieńca, więc najpierw złamał linię spalonego, a następnie wyłożył piłkę do Imaza. Imaz swoją drogą tutaj już wyłożył, ale do swojego kolegi z drużyny, a więc do Dawida Drachala i mieliśmy 1-0. Jeśli chodzi o kolejne elementy tego spotkania, tutaj trzeba zacząć od tego, że Widzew miał właściwie błąd w wyprowadzeniu przy tej bramce i kolejne minuty wskazywały na to, że one się mogą powielać, a więc tutaj wielu oczywiście krytykuje Rafała Gikiewicza, natomiast ja mam wrażenie, że tutaj jest gdzieś bardziej kolektywny problem ogólnie, jeśli chodzi o Widzew Łódź, to ja się nie spodziewałem, że tutaj od pierwszego spotkania będzie jakoś rewelacyjnie i taki mecz, taka tutaj można powiedzieć, że próba psychiczna z pewnością się podopiecznym Sopicia przyda. Wyrównał Sebastian Berger, następnie mieliśmy 2-1 po trafieniu tego napastnika. Niesamowita waleczność tutaj w tej akcji. Mariusz Fornalczyk był aktywny, ale co jest takim tutaj największym problemem Fornalczyka, to mam wrażenie, że to, że on troszkę działa w oderwaniu od kolektywu, zresztą podobnie jak Samuel Akere, to są takie jednostki właściwie tutaj na boisku, nie ma tego systemu, który widzimy w wielu spotkaniach akurat w przypadku Rakowa. No tutaj o tym meczu z Wisłą to nie ma co w takich kontekstach mówić, natomiast jeśli chodzi o Widzew, no to są to indywidualności, też już pominę ten taki fatalny, karykaturalny można nawet powiedzieć strzał Mariusza Fornalczyka z dystansu, który zakończył się jeszcze w polu karnym, bo tą piłkę tak sobie podbił bardzo wysoko. Ale rachunek tych akcji, jeśli chodzi o lewą czy to prawą flankę Widzewa, był bardzo dobry. Mi się ogólnie Akere bardzo podobał w tym spotkaniu, tutaj zabrakło może takich jakichś wielkich konkretów ze strony tego akurat skrzydłowego, oczywiście większa uwaga jest zwracana na Fornalczyka, natomiast jeśli chodzi o tą samą końcówkę, no to tutaj Jagiellonia właściwie wówczas stworzyła sobie taką pierwszą bardzo konkretną sytuację. Tych akcji wcześniej było jak na lekarstwo. Jagiellonia Białystok ogólnie mocno zawiodła w tym spotkaniu, jeśli chodzi o linię obrony, to wiemy, że tam było sporo zmian, że tam właściwie taki nowy system się nieco buduje. Adrian Siemieniec też może nie do końca wie, z jakich piłkarzy powinien od początku korzystać. Później te błędy są naprawiane, natomiast absolutnie wie, że może korzystać z Jesusa Imaza, który tutaj pakuje piłkę do bramki, a następnie jeszcze pomaga Afimico Pululu. Też swoją drogą no tutaj ta bramka dosyć absurdalna. Wielu wini Rafała Gikiewicza. Akurat w mojej opinii Mateusz Żyro też troszkę nie przeskanował, natomiast nie ma co tutaj raczej mówić o takim podaniu w takiej sytuacji. Gikiewicz powinien to widzieć, no i po prostu w absurdalny sposób tutaj zawodnicy tacy no dosyć memiczni, nie ma co ukrywać, tacy dosyć wyszydzani często, jeśli chodzi o Widzew, oddają ten punkt Jagiellonii Białystok. Jagiellonia właściwie ma z tego dwa, a więc trafienie Afimico Pululu po raz drugi z rzędu właściwie w ciągu kilku dni, bo w meczu z FK Pazar też trafił w końcówce, ten napastnik Jagiellonii Białystok, absolutny potwór. Też czytałem, że Szymon Janczyk podał informację, że Jagiellonia chce za niego zaledwie 3,5 miliona euro, jeśli chodzi o tą końcówkę letniego okienka transferowego. Wiemy, że te początkowe rokowania opiewały na okolice 6 milionów, także można powiedzieć, że dosyć duża jest to różnica. Cenna to lekcja dla podopiecznych Sopicia, który także mówił na temat warunków treningowych w Łodzi. Można powiedzieć, że taki argument tutaj jest poruszany, a więc, że oni tylko dwa razy w miesiącu trenują na płycie głównej przed spotkaniami PKO Bank Polski Ekstraklasy taki już najbliższy weekend, a więc tutaj można powiedzieć, że kolejne starcie na niemal szczycie o 17:30 w sobotę. Widzew wróci, ale i marszałka Józefa Piłsudskiego, aby tutaj tą swoją publiczność ponownie, mam nadzieję, pobudzić. Na sam koniec przechodzimy do spotkania, które pobudził publiczność na Exbud, ale nie w Kielcach, chociaż jeszcze na godzinę przed spotkaniem nie było wiadomo, czy ono zostanie rozegrane, a więc Korona Kielce podjęła Legię Warszawa. No i tutaj <laughs> trzeba przyznać, że jeżeli my mówimy o jakimś meczu, który nie oddaje do końca wynik, no to jest to z pewnością pierwsza połowa tego spotkania. Trafienie JP Same po raz kolejny, można powiedzieć, że taka akcja bliźniacza, chociaż tutaj to wykończenie naprawdę niebywale jakościowe, jeśli chodzi o tego napastnika. Pamiętamy zresztą to spotkanie przed rokiem Legii z Koroną, też druga kolejka, też ostatni mecz tamtej serii gier. Teraz mamy jeszcze tutaj GKS-u Katowice z Zagłębiem Lubin, natomiast jeśli chodzi o tą poprzednią kampanię, no to Luquinhas trafił po pierwszej bodajże w karierze w Legii Warszawa asyście Rubena Winaga, no tutaj też ta piłka z lewej strony, ale uderzenie zupełnie inne, uderzenie głową już w 9. minucie spotkania, natomiast następnie no Korona tutaj ma wiele sytuacji, dla mnie nawet na 2-1, na 3-1 też był taki słupek, gdzieś tam można powiedzieć, że ogrom szczęścia miał Kacper Tobiasz, który można powiedzieć, że na początku tej nowej kampanii takim orędownikiem troszkę sukcesu Edwarda Iordanescu został. On był bardzo niezadowolony, oczywiście mówię o Iordanescu po tym remisie 2-2 z Banikiem Ostrawa. Tutaj przed tym rewanżowym spotkaniem jest to bardzo ważne, żeby się pozytywnie nastawić, a takie trafienie Alfa Eli jak po przerwie tutaj można powiedzieć, że Legia znowu zaczyna połowę od gola i jak stary taki, można powiedzieć, że czujny tutaj mistrz punktuje Koronę Kielce, bo Korona jak najbardziej zasłużyła, żeby co najmniej jednego gola strzelić, tak mogę tutaj powiedzieć, to bardzo dobrze nam tą sytuację odda, bo przecież też było bramowanie, a jeśli chodzi o Legię, no to dużo szczęścia spisuje tutaj Iordanescu na początku tego sezonu, natomiast wyniki są po prostu czarujące, bo to są dwa zwycięstwa, jeśli chodzi o eliminację europejskich pucharów, to są dwa zwycięstwa tutaj na naszym podwórku krajowym, przede wszystkim Super Puchar przeciwko Lechowi, ale ten mecz na wyjeździe z Koroną, no to jest tutaj wielka zdobycz, no i poza tym także ten remis, jeśli chodzi o spotkanie z Banikiem, wiemy, że to jest jedyny mecz, którego nasi pucharowicze nie wygrali na początku tego sezonu, ale absolutnie nie będę na to narzekał. Przy Łazienkowskiej trzeba awans przyklepać, a nieznani sprawcy także zawiesili swój strajk ostrzegawczy, także oni się po prostu tutaj przy Łazienkowskiej jeszcze teraz nie wiem, czy na Żylecie pojawią, bo ona będzie najpewniej zamknięta, ale być może na innych trybunach ten doping będzie znacznie bardziej wzmożony niż w tych spotkaniach z Aktobe, a wiemy, jak się ciężko gra w Kazachstanie w Aktobe, to nam pokazała Sparta Praga, która tutaj można powiedzieć, że uległa na bardzo trudnym wyjeździe. Natomiast jeśli chodzi o Legię, no to jestem po prostu oczarowany takim pragmatyzmem, taką umiejętnością tutaj wygrywania tych spotkań, bo to też jest bardzo cenne. No szczęście trzeba mieć, akurat tutaj do tego nie piję, ale do tego, jak Legia Warszawa funkcjonowała, chociaż tutaj Korona także mogła te bramki zdobywać, no i czy to Alfaela, czy same może troszkę pokazują Gonzalo Feio, jak on tutaj się potwornie Mylił w kontekście tych piłkarzy, no bo on sam w zeszłym sezonie Ekstraklasy tylko 6 występów zaliczył i tylko jedną bramkę zdobył. W tym sezonie zaledwie 9 minut wystarczyło, żeby on wyrównał ten dorobek, jeśli chodzi o spotkanie z Banikiem Ostrawa. To w drużynie z Czech doszło ostatnio do kilku bardzo ciekawych zdarzeń. Przede wszystkim spotkanie przerwane w ramach pierwszej ligi czeskiej, ale także odejście największej gwiazdy, a więc lewoskrzydłowego Evertona, który można powiedzieć, że tutaj miał być postrachem Legii Warszawa. No jak się okazało, tutaj bardziej powinniśmy się chyba bać Mateja Sina, więc niesamowicie rokującego zawodnika. Już jutro zapraszam Was na zapowiedź tych spotkań pucharowych, także kilka słów na temat rankingu UEFA. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeszcze na sam koniec możemy sobie rzucić standardowo okiem na tabelę PKO Bank Polski Ekstraklasy, jeszcze bez tego spotkania, które odbywało się wczoraj, ponieważ ja szczerze mówiąc nagrywam ten materiał wcześniej, jako że jestem na wyjeździe, także jest to materiał dosyć długi, mam wrażenie, biorąc pod uwagę te okoliczności, jakie mnie spotkały, także mamy tutaj na czele czy to Cracovię, która ma komplet punktów po dwóch spotkaniach, czy to Wisłę Płock, która także można powiedzieć, że w niespodziewany sposób tego dokonała Górnik Zabrze, także można powiedzieć, że tutaj przy udziale szczęścia taki komplet ma, także to wskazuje nam na to, że istotnie, tak jak powiedziałem w intrze, no ta kampania może być jak najbardziej szalona. Dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć.